Mój neurotyp to spektrum autyzmu. To mam zdiagnozowane, podejrzewam u siebie również elementy A D H D.
Postanowiłam się zdiagnozować, no i wtedy okazało się, że mam A D H D.
Mam stwierdzone A D H D.
Jestem w spektrum autyzmu i mam też A D H D.
Moja neuroatypowość to synestezja.
Ja y, od początku, od dziecka y, czułam się trochę inaczej, czułam się taka nie do końca dopasowana do reszty. Zauważyłam, że muszę dużo więcej robić, żeby dopasować się do innych.
Poszedłem do specjalisty, bo wtedy miałem depresję. Zostałem zdiagnozowany, gdzieś zostałem podany i terapią, i specjaliści stwierdzili, że jest u mnie A D H D, czyli coś jest skrajnego. Albo bardzo wesoły, albo bardzo smutny.
Dowiedziałem się o tym dwa i pół roku temu i miałem wtedy dziewiętnaście lat.
Ja podejrzewałam, że jest coś nie tak, kiedy już moi znajomi z podstawówki, gimnazjum zwracali uwagę na to, że te liczby albo dźwięki nie mają kolorów, ale dopiero w liceum, kiedy poszłam w diagnostykę A D H D i właśnie pod względem neurologicznym, skierowanie dostałam na badanie magnetycznego rezonansu i E E G i dopiero tam wyszło, że rzeczywiście moje połączenia neuronowe wyglądają zupełnie inaczej. I to jest, to się nazywa synestezja.
Wydaje mi się, że to, że miałem tą diagnozę, zdecydowanie po-, pomogło mi zrozumieć samego siebie, to jak reaguję na, na różne sytuacje, jak radzę sobie z problemami.
Ta diagnoza to jest bardzo coś fajnego, co się może przydarzyć osobie neuroatypowej, bo nagle dowiadujesz się, wszystko z tobą w porządku. Jesteś, masz takie spektrum czy taki zespół, ale to normalne, spoko. Ty jesteś w porządku, tylko po prostu twój mózg pracuje nieco inaczej.
W neuroróżnorodności mamy dwa typy osób. Są osoby neurotypowe, czyli takie, które mają standardowe te odbieranie bodźców, przetwarzanie informacji, oraz osoby neuroatypowe, czyli różniące się od takich przyjętych za ogólny standard w naszej populacji albo w kulturze, bo to czasami też od kultury zależy. I w tych neuroatypowych osobach możemy wyróżnić takie neurotypy jak A D H D, spektrum autyzmu, dysleksję, dysgrafię, dysortografię, O C D, czyli zaburzenie kompulsywno-obsesyjne, zespół Tourette'a. Można tego bardzo dużo wymieniać. Można też powiedzieć, że na przykład osoby, które są synestetykami, są neuroatypowe, ponieważ też mają trochę inną, e, budowę mózgu od typowych osób.
Wiesz, jakiego koloru jest numer siedem? Fioletowy. A środa? Środa jest pomarańczowa. I ja wcale nie ściemniam, ponieważ synestezja to jest zjawisko neurologiczne, które właśnie w ten sposób pozwala mi widzieć świat. Mam to od dziecka, nie jest to choroba.
Moja neuroatypowość pomaga mi w pracy, ponieważ daje mi hiperfiksację na różne tematy, a przez to, że moje zainteresowania są ściśle związane z moją pracą, bardzo dobrze sobie w tym radzę. Wydaje mi się, że produkty, które dostarczam, są dosyć mocno dopracowane. Jestem bardzo wyczulony na błędy, staram się ich unikać.
Moje spektrum daje mi odwagę do zadawania niestandardowych pytań w różnych okolicznościach i ja te pytania zadaję często jako jedyna i później na przykład słyszę, dobrze, że o to zapytałaś.
Na pewno energią, to jest niepowtarzalne i na pewno kreatywnością i to, że szybko znajduję rozwiązanie, bo nie lubię rutynowych prac. A to, że jest dużo tabelek, a jak jest dużo tabelek, no to szukam szybkiego rozwiązania. I akurat faktycznie znajduję to, te, takie rozwiązanie.
Mocnymi stronami mojego A D H D jest ta ciągła potrzeba podążania za czymś nowym. Jak mam jakiś temat, który mnie mega fascynuje, czyli mam tak zwany hiperfokus, to jestem w stanie się zaangażować na maksa w taki projekt. Szukam, e, łączę nitki, e, gdzieś, gdzie inni nie widzą powiązań, ja te powiązania widzę, łączę. I to powoduje, że jak powstaje ten taki finalny produkt tego, tego mojego działania, no to jest sukces. I, i to jest kolejne koło napędowe do tego, żeby no, cieszyć się z tego, że się ma taki potencjał, jakim jest A D H D.
Synestezja pomaga mi przede wszystkim w budowaniu takiej swojej własnej mapy myśli. Przez lata uczyłam się, w jaki sposób z nią pracować, bo to są schematy, które tylko ja rozumiem. Ja pracuję w employer brandingu. Dużo mówimy o kreatywności, o robieniu różnych wykresów, o planowaniu jakiejś koncepcji, a czasami te moje takie nieszablonowe połączenia przekładają się po prostu na to, co robię w pracy, więc myślę, że jak najbardziej.
Neuroróżnorodność przede wszystkim nie jest zaburzeniem. To jest taka naturalna różnica w budowie naszych mózgów, w tym jak działa nasz układ nerwowy, jak odbieramy bodźce, jak przetwarzamy informacje i emocje. Podobnie jak, nie wiem, mamy różne kolory włosów, oczu, mamy różny wzrost, talenty różne i, i, i różne osobowości. Tak mamy też różne mózgi, różne układy nerwowe i one po prostu działają inaczej. Szacuje się, że w populacji światowej mamy od piętnastu do dwudziestu procent neuroatypowych osób. Są to takie bardzo luźne szacunki, ponieważ wynikają właściwie z tego, co wiemy, a jeszcze dużo nie wiemy, ale taki jest szacunek.
O minusach mogłabym też dużo rozmawiać. Moje A D H D powoduje, że często odkładam rzeczy, w których nie widzę niczego ciekawego. Odkładam je na później, gdzieś tam przesuwam to sobie. No i kiedy przychodzi ten deadline, no wtedy jest gorąco.
To, co sprawia mi największy problem, to to, że ja muszę w określony sposób zarządzać moją motywacją i organizacją pracy. Nie jestem osobą, której można powiedzieć, wymyśl coś. Ja jestem osobą, która musi mieć jasno wytyczony cel i jak ja ten cel rozumiem i jestem do niego w stu procentach przekonana, to ja zrobię absolutnie wszystko, żeby go zrealizować.
Moje największe wyzwania to jest tak naprawdę walka z koncentracją. Bo yy, fajnie jak są szkolenia, ale ja wytrzymam na tych szkoleniach pięć minut. Dla mnie wyzwaniem sporym jest, jak nieraz coś próbuję właśnie powiedzieć tak jak teraz, ja już mam trzy myśli do przodu i czasem potrzebuję złapać tą pauzę. Fajnie jest w, w Orange'u to, że mogę dużo pracować z domu, bo ja wtedy sobie zapalam świeczkę, czego nie widać w kamerze, i zawsze ogień uspokaja trochę mnie. Muszę eliminować bodźce, ale już się tego nauczyłem. A czy uczę się? Jestem już na dobrej drodze. Nie będzie idealnie, ale będzie fajnie.
Takimi bodźcami, które przeszkadzają mi w pracy, to światło ostre i hałas. Więc praca w open space jest dla mnie wyzwaniem, ale radzę sobie z tym, jestem w stanie to ogarnąć. Natomiast zawsze staram się przysłonić żaluzję, staram się zgasić światło górne, które jest bardzo męczące. Moi współpracownicy, którzy wiedzą już o tym, że mam taki problem, patrzą na to tak życzliwie i sympatycznie i pozwalają mi na to. Wypracowujemy jakiś kompromis, no bo nie mogę tych ludzi pogrążyć w jakiejś strefie mroku przecież, bo mi tak jest wygodniej.
Aby ułatwić też osobom neuroatypowym bycie w ogóle w miejscu pracy, warto być może przez szkolenia, a być może po prostu o, przez opowiedzenie, jak to jest, popracować nad komunikacją. Czyli na przykład osoby z spektrum autyzmu potrzebują bardzo prostego komunikatu wprost, bez ukrytych kontekstów, bez ukrytej agendy. To, co powie się autystykowi, to on wykona. I z jednej strony jest to super, ponieważ to, co powiesz, to, to, to będzie zrobione. Z drugiej strony nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że musimy mówić tak bardzo wprost. Natomiast do osób z A D H D warto komunikować się z energią, zarazić im entuzjazmem. Jak oni złapią ten entuzjazm i coś będzie takiego, że naprawdę ich porwie, to oni poniosą to dalej. Natomiast jeżeli powie się im o zadaniach od jakiejś takiej nudnej strony, to, to nawet nie siądą. To będzie, to będzie po prostu, to będzie problem.
Uważam, że ważnym etapem mojej pracy była praca inżynierska, którą realizowałem na potrzeby Orange. Jako y, już teraz geoinformatyk przyniosłem do Orange rozwiązanie, które pomogło w planowaniu sieci światłowodowych po słupach energetycznych i zostało ono bardzo dobrze przyjęte i jest wykorzystywane do dzisiaj.
W pracy z ludźmi to, co mi pomaga, to to, że mając wiedzę o swoim A D H D, no i też wiedzę o spektrum, to to pomaga mi w tym, że jestem bardziej uważna na swoich pracowników. Wyłapuję takie elementy, o których oni nie mówią, bo to są często dla nich trudne rzeczy, więc czasem nie muszą mówić, żebym ja coś mogła złapać.
Mój zespół odbiera na pewno dobrze. Oni wiedzą, że ja też się bardzo dużo angażuję, bo wkładam w to bardzo dużo serca i energii. Widzą, że jestem bardzo za nimi. Często mogą nade mną nie nadążyć, bo nieraz też jest tak, że ja mi o coś chodzi, powiążę to z jakąś symboliką i nie zawsze jest to, że oni to zrozumieją do końca.
Co moja neuroróżnorodność wnosi do zespołu? Przede wszystkim zupełnie inny punkt widzenia. Na pewno przydaje się to przy właśnie pracach koncepcyjnych, przy działaniu abstrakcyjnym. Ja znajduję te połączenia, które nie są oczywiste dla wszystkich.
Warto osoby neuroatypowe dobierać w komplementarne pary. Czyli jeżeli potrzebujemy zespołu, który dobrze sobie będzie działał, to fajnie jest połączyć na przykład osobę ze spektrum autyzmu z osobą z A D H D, ponieważ oni się naturalnie uzupełniają. Osoba z A D H D wyciągnie tego naszego autystyka do ludzi, troszeczkę go w ten socjal wprowadzi, będzie tłumaczem pomiędzy e, środowiskiem a, a tą osobą. Natomiast osoba ze spektrum pozwoli osobie z A D H D realizować te wszystkie pomysły, które ona tam ma, te wszystkie kreatywne rzeczy, będzie mogła uporządkować, poukładać w proces i pomóc powoli, powoli wdrożyć, bo A D H D ma problem z funkcjami wykonawczymi.
Najczęstsze mity z A D H D to to, że y, to jest problem y, rozbieganych chłopców, którzy wchodzą na drzewa. To jest problem, że A D H D-owcy to są leniuchy, a w ogóle, że A D H D i wszelkie inne neuroróżnorodności to są wymysły tego wieku i że to, to w ogóle jest, y, y, mówienie o tym to jest niepotrzebne.
Są stereotypy, które mówią o tym, że y, tacy ludzie się nie nadają, że, że na rynku pracy nie mają, nie mają miejsca.
Oj, mitów na temat spektrum autyzmu jest mnóstwo. Takim dość istotnym wydaje się być mit, że ludzie ze spektrum autyzmu nie są empatyczni, nie odczuwają empatii. To nie jest prawda, bo ludzie ze spektrum autyzmu są często również bardzo wysoko wrażliwi. I to nie jest tak, że my nie odczuwamy empatii, To jest tak, że my ją może czasem inaczej okazujemy, ewentualnie może nie potrafimy do końca jej okazać, ewentualnie nie potrafimy zinterpretować uczuć innych ludzi. My też czujemy i wielu z nas jest też bardzo empatycznych, natomiast być może nie postrzegacie nas tak, jak my byśmy chcieli, żebyście nas postrzegali.
Różnorodne zespoły, w tym neuroróżnorodne zespoły, ale też różnorodne pod względem płci, wieku, kultury czy nawet religii, mają dużą przewagę nad jednolitymi zespołami, ponieważ decyzje, które tam zapadają, są dużo lepsze. Jest wiele perspektyw, które można zderzyć i dzięki temu wysoka jest innowacyjność, lepsze decyzje, skuteczniejsze wdrażanie tych decyzji potem. Natomiast nie za bardzo lubimy mieć różnorodne opinie i perspektywy w zespole, ponieważ nie, nie zgadzają się często z nami i możemy mieć problem z zarządzeniem tym całym zespołem, żeby jednak do jakiegoś wspólnego kierunku one dążyły.
Czuję, że w Orange mogę być w pełni sobą ze względu na to, że czuję, że jestem w bardzo życzliwym środowisku, bardzo otwartym. Ludzie są różni, nie tylko neuroatypowi, ale w ogóle wszyscy. I wszyscy znajomi moi, wszyscy moi współpracownicy też są różni, więc jesteśmy w stanie się fajnie odnaleźć, również z tą moją neuroatypowością.
Uważam, że w Orange mogę być sobą yy, na wielu płaszczyznach. Nie jestem w, do, w żaden sposób ograniczany. Mogę wyrażać siebie, robić to, co lubię.
Dla mnie bycie w Orange to jest przede wszystkim to, jakimi ja się ludźmi otaczam. I czuję się sobą w Orange, bo mam wokół siebie ludzi, z którymi mogę pogadać o wszystkim.
Jak przychodziłem tutaj, ja chciałem pracować jako handlowiec. Ja dokładnie się rozwijać w kierunku I C T. Wylądowałem jako menadżer, jestem menadżerem, super fajnie, ale cieszy mnie to, że chyba nie spotkałem w innej firmie takiej tylu pomocnych dłoni, bo naprawdę było, jest dużo pomocy. To jest fajne. Ja, ja lubię pracować w Orange.
Jak najbardziej mogę być sobą w Orange. To jest tak, jakbym zupełnie otworzyła się przed ludźmi. Powiedziała im, że słuchajcie, jest tak, że ja widzę świat przez taki filtr Instagrama. Nie spotkałam się z czymś takim, żeby ktoś mi powiedział, że o Boże, jest to dziwne, jest to niefajne. Raczej w tą drugą stronę. Ludzie są bardziej otwarci i, i chcą dowiedzieć się więcej.
Według badań Deloitte zaopiekowane zespoły z neurotypowymi osobami są trzydzieści procent bardziej produktywne. Dwa razy więcej firmy osiągają swoje założenia finansowe, sześć razy większa jest innowacyjność w tych zespołach. Więc jest to wymierna korzyść zaopiekowania się takimi osobami.
Osobie, która dopiero się dowiedziała o tym, że jest neuroatypowa, powiedziałabym, że świat potrzebuje ludzi, którzy widzą go w pełnych barwach.
Powiedziałabym, świetnie, to teraz już wiesz. Wiesz, że nie jesteś inna, wiesz, że to nie z tobą jest coś nie tak, tylko teraz już wiesz, jak się odnaleźć w świecie, który cię otacza.
Kluczowe jest to, żeby pokazać ludziom i powiedzieć i, w, i wreszcie nazwać to, że, że neuroróżnorodność czy jakakolwiek neuroodmienność to nie jest mm, jakaś skaza, że to nie jest coś takiego, co dyskwalifikuje człowieka czy pracownika. To jest potencjał, to jest wartość dodana.
Świat nie jest kolorowy. Świat ma swoje minusy, ma swoje słabsze strony. Są rzeczy, którymi się smucimy, a czasami mam wrażenie, że te kolory, które mnie otaczają, nadają, nadają mu po prostu kolorytu. Widzę ludzi, patrzę na Sylwię i widzę taki, taką pomarańczową otoczkę, która jest wokół niej, bo widzę jej imię i wiem, że ono mi się dobrze kojarzy i wiem, że to jest coś, co jest kolorystyczne. I dzięki temu, że mam te kolory wokół siebie, mam wrażenie, że wykorzystałam je jako takie coś, co pozwala mi w tej brutalnej rzeczywistości zobaczyć coś dodatkowego, wyjątkowego, pięknego.